Dobry wieczór. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiejszy temat możliwe, że będzie kontrowersyjny, ale myślę, że wielu osobom się przyda. Wiele osób pyta mnie, czy w komentarzach, czy też pisze do mnie, czy mogą przyjmować sakramenty, czy mogą przystępować do spowiedzi, czy mogą przyjmować Eucharystię, czy też komunię, kiedy są rozwodnikami. I wiele osób naprawdę jest zagubionych, wiele osób czuje się jakby odepchniętych, no ponieważ przydarzyło im się coś takiego jak rozwód, a teraz mają zakaz przyjmowania właśnie jakichkolwiek sakramentów. Znaczy najprawdopodobniej, bo to najczęściej piszą katolicy, czyli pewnie chrzest, bierzmowanie, bo to jest uznawane przez Kościół rzymskokatolicki za sakrament, mają już przyjęty, no ale właśnie do tej wieczerzy pańskiej, do komunii, do Eucharystii nie mogą przystąpić i czy w ogóle mogą przystąpić. No i to takie pytanie właśnie też i, i do mnie. Więc kochani, jeżeli to jest pytanie do mnie, oczywiście ja tam odpowiadam w tych komentarzach, najczęściej to, co mówi Pismo Święte, więc jeżeli to jest pytanie do mnie, więc ja odpowiem oczywiście tak, jak mówi Pismo Święte. Natomiast pozwolę sobie na początku przytoczyć, czym jest sakrament święty według właśnie Kościoła rzymskokatolickiego. Więc sakramenty święte to według katechizmu Kościoła katolickiego skuteczny znak łaski, ustanowiony przez Chrystusa i powierzony Kościołowi. Sakramentów jest siedem: chrzest, bierzmowanie, Eucharystia, pokuta, namaszczenie chorych, kapłaństwo, małżeństwo. Katechizm Kościoła katolickiego, paragraf tysiąc sto dwadzieścia trzy, coś takiego tutaj możemy znaleźć. Celem sakramentów jest uświęcenie człowieka, budowanie mistycznego ciała Chrystusa oraz oddawanie kultu Bogu. Jako znaki mają one także pouczać. Sakramenty nie tylko zakładają wiarę, lecz za pomocą słów i rzeczy karmią ją, umacniają i wyrażają. Dlatego nazywają się sakramentami wiary. Pominę, czy co jest sakramentem, co nie jest sakramentem, gdzie to kto w Piśmie Świętym znajduje. Natomiast tutaj przeczytaliśmy, że sakramenty święte są skutecznym znakiem łaski. Czy coś takiego w Piśmie Świętym znajdziemy? Na pewno w Piśmie Świętym znajdziemy, że jesteśmy zbawieni z łaski przez wiarę. Tą łaskę okazuje nam Bóg. Kiedy w to uwierzymy, to zostajemy zbawieni. Ja wiem, że ludzie poszukują znaku właśnie, że są zbawieni. Ale co mówi Pismo Święte? Co jest takim znakiem? Skąd wiemy, że jesteśmy zbawieni? No poprzez to, że zostaliśmy zapieczętowani obiecanym Duchem Świętym. Czyli kiedy uwierzyliśmy Ewangelii, kiedy uwierzyliśmy Słowu Prawdy, tak jak mówi list do Efezjan, pierwszy rozdział, trzynasty werset, to zostaniemy zapieczętowani Duchem Świętym. Skąd wiem, że mam Ducha Świętego? Ano poprzez to, że owoc Ducha Świętego we mnie jest rozpoznawalny, widoczny oraz rośnie. Co jest owocem Ducha Świętego? Jakie znaki tego Ducha Świętego, tej łaski możemy zobaczyć? Tutaj wyczytaliśmy, że jest siedem sakramentów, które są tymi znakami łaski. Natomiast kiedy sięgniemy do Pisma Świętego, do listu do Galacjan, czy też do Galatów, piąty rozdział, dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci werset. Owocem zaś Ducha jest, tego Ducha Świętego, który zostaliśmy zapieczętowani, więc tym znakiem miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. Przeciw takim cnotom nie ma prawa. Więc to jest generalnie według Biblii znak łaski, który właśnie dostaliśmy od Boga. Czy w takim razie ci, którzy są rozwodnikami, mogą w ogóle przystępować do wieczerzy, do stołu pańskiego, do tej Eucharystii, czyli do podziękowania? No, ponoć Kościół rzymskokatolicki mówi, że takie osoby nie mogą y, przystępować. No i teraz, co mówi na to Pismo Święte? Mogą czy nie mogą? Nie jest to takie proste do, w odpowiedzi. Dlatego, że jeżeli człowiek był w związku małżeńskim i rozwiódł się, to tak jak najbardziej popełnił grzech. Rozwód jest grzechem. Ja wiem, że teraz powiecie, no ale jeżeli ten bił tamtą i tak dalej, zdradzali się w ogóle. Nie, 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 nie. Oczywiście są takie przypadki. Każdy w ogóle przypadek rozwodu powinno się rozpatrywać indywidualnie, ale generalnie z założenia rozwód jest grzechem. Ale pytanie jest, jak został zawarty ten związek małżeński. No w naszej kulturze, w Polsce zazwyczaj to są kościelne śluby, kościelne związki małżeńskie. Ludzie idą do kościoła, do księdza, do duchownego po to, aby im udzielił tego ślubu. No i w zależności, co to jest za wyznanie, tam muszą spełnić jakieś wymagania. Niektórzy właśnie przynieść zaświadczenie z kościoła, chrzcie, bierzmowaniu i tak dalej. Niektórzy muszą mieć jakieś Nauki przedmałżeńskie w niektórych kościołach, zborach oczywiście będą rozmowy, tak samo będzie ważne, czy ktoś jest ochrzczony, czy jest w ogóle wierzący, czy jest nowo narodzony i na takiej podstawie zostanie udzielony właśnie ten ślub, zawarty związek małżeński, a w wielu kościołach w ogóle tego nie sprawdzą, tylko zapytają się, kochacie się? Tak, tego dobrze. Mężczyzna z kobietą? Tak, dobrze, bo w Polsce jeszcze nie ma na szczęście ślubów homoseksualnych, więc jeżeli spełniacie tylko takie minimum, możecie wziąć ślub. I zazwyczaj tam usłyszą, co Bóg złączy, człowiek niech nie rozłącza. No ale niestety tak wychodzi, że dochodzi do jakiegoś rozwodu. No i właśnie, jest zarzut, no przecież Bóg złączył, to człowiek rozłączył, jest grzech, nie ma teraz przystępu do Pana Jezusa, no bo przecież w tej, czy też Eucharystii, na razie pominę, co kto jak celebruje, ale mówią, że tam jest ciało Pana Jezusa i krew Pana Jezusa. No i teraz jest pytanie, czy z całą pewnością Bóg złączył ten związek małżeński? Bo to, że on był zawarty w Kościele, to jeszcze nic nie znaczy. Bo przecież to małżeństwo powinno być zawarte przez ludzi wierzących. A znakomita większość ludzi nie ma nic wspólnego z Bogiem, chociaż zawierają związek małżeński w Kościele. Po prostu to ładnie wygląda. Ładnie wygląda panna młoda w białej sukni i ten pan młody oczywiście w tym pięknym garniturze. Przyjadą pięknym samochodem, jest w ogóle piękna impreza i to jest takie piękne, więc ludzie jak najbardziej chcą takiego ślubu. Ale znakomita większość oczywiście przyniesie zaświadczenia jedno i drugie, ale nie mają nic wspólnego z Bogiem. Ta wiara im po prostu lotto. I tyle. I potem ktoś im udziela y, związku małżeńskiego, błogosławi i jeszcze próbuje wmówić, tylko właśnie komu? No przecież Panu Bogu chyba nie, że Bóg to wszystko złącza. No nie, Bóg w większości przypadków w ogóle nie ma nic wspólnego i ma z całą pewnością co innego do roboty, niż patrzeć się, że ktoś próbuje wmówić, że on coś złącza. Więc musimy sobie odpowiedzieć, czy na pewno Bóg to złączył, czy człowiek to złączył, no a potem oczywiście człowiek rozłączył. Powiem tak, no z doświadczenia patrzę się i widzę znakomitej większości ludzie, którzy biorą ślub w kościele, nic nie mają wspólnego z Bogiem, tym samym Bóg tego nie złącza. Ale bywa czasami tak, że rzeczywiście Bóg tego nie złączył, ale na szczęście człowiek w związku małżeńskim dostąpił tej łaski od Boga, nawrócił się, Wyznał swoje grzechy, przeprosił Boga, uwierzył Ewangelii i rzeczywiście zaczął mieć coś wspólnego z Bogiem. Niestety bardzo często bywa, że to jest jedna osoba, druga nie. I wtedy właśnie dochodzi do jakiegoś rozwodu. No ale dobra, niech dojdzie do tego rozwodu. No i teraz, czy taka osoba w ogóle potem może przyjść do jakiegokolwiek sakramentu? No bo dlaczego nie mogłaby przyjść do sakramentu? Odpowiedzmy sobie w ogóle, no właśnie, kiedy przecież te sakramenty są jakimiś ich znakami łaski, czyli Bóg okazuje nam łaskę. Ma, mają też te sakramenty zakładać w ogóle wiarę. Więc kiedy ja zaczynam wierzyć w Jezusa Chrystusa, Jezusowi Chrystusowi, to naprawdę czemu ja zaczynam wierzyć? No wierzę temu, że ja zgrzeszyłem, szedłem na śmierć, ale Jezus Chrystus wziął te grzechy ode mnie i umarł za te grzechy oraz zmartwychwstał, czyli pokazał, że pokonał śmierć. No właśnie, a jeżeli ja zgrzeszyłem przez rozwód i potem przyznaję się przed Bogiem, wyznaję ten grzech i składam to na Jezusa Chrystusa, to czy ta ofiara Jezusa Chrystusa jest skuteczna dla mnie, dla rozwodnika? No kochani, czasami mi się wydaje, że Jezus Chrystus rzeczywiście umarł na krzyżu za wszystkie grzechy, z wyjątkiem grzechu rozwodu. Rozwodnicy to w ogóle chyba mają przekichane. Mogliby nagrzeszyć wszystko poza rozwodem. Jeżeli ktoś zabrania przyjść do sakramentu Wieczerzy Pańskiej, Eucharystii, Komunii, człowiekowi, który wyznał swoje grzechy, przeprosił Boga, no to pytanie, gdzie jest ta łaska i kto o niej decyduje? Czy człowiek, czy to może Bóg? No bo z tego, co wiem, to zbawieni jesteśmy z łaski Bożej, bo Boży to dar, a nie człowieka. Więc jeżeli ktoś rzeczywiście jest rozwodnikiem, to przede wszystkim musi wiedzieć, że zgrzeszył. Nie tylko zgrzeszył tym rozwodem, a prawdopodobnie w ogóle zgrzeszył samym tym ślubem, tym małżeństwem, ponieważ nic wspólnego to z Bogiem nie miało. Więc jeżeli w ogóle ktoś uświadomi sobie, że był grzesznikiem, wyzna te grzechy i nieważne, czy on jest w związku małżeńskim, czy jest rozwodnikiem, przeprosi, naprawdę okaże skruchę, będzie żałował za swoje grzechy, to kto ma prawo odmówić mu właśnie udziału w tym sakramencie. Chciałem jeszcze przeczytać fragment z drugiego listu świętego Pawła do Koryntian, piąty rozdział od jedenastego wersetu. Tak więc, przejęci bojaźnią Pana, przekonujemy ludzi, wobec Boga zaś wszystko w nich jest odkryte. Mam zresztą nadzieję, że i dla waszych sumień nie ma w nas nic zakrytego. Mówimy to nie żeby znów wam sobie polecać, lecz by dać wam sposobność do chlubienia się nami, abyście w ten sposób mogli odpowiedzieć tym, którzy chlubią się swą powierzchownością, a nie wnętrzem własnego serca. Jeśli bowiem odchodzimy od zmysłów, to ze względu na Boga. Jeżeli przytomni jesteśmy, to ze względu na was. Albowiem miłość Chrystusa przynagla nas, pomnych na to, że skoro jeden umarł za wszystkich, to wszyscy pomarli. A właśnie za wszystkich umarł Chrystus po to, aby ci, co żyją, już nie żyli dla siebie, lecz dla tego, który za nich umarł i zmartwychwstał. Tak więc i my odtąd już nikogo nie znamy według ciała, a jeśli nawet według ciała poznaliśmy Chrystusa, to już więcej nie znamy Go w ten sposób. Jeżeli więc ktoś pozostaje w Chrystusie, jest nowym stworzeniem. To, co dawne minęło, a oto wszystko stało się nowe. Kochani, jeżeli jesteście w takiej sytuacji, że w waszym życiu nastąpił rozwód, to Pismo Święte mówi, jeżeli w ogóle ty wyznasz ten grzech, jeżeli ty wyznasz swoje grzechy przed Jezusem Chrystusem, nawrócisz się, przeprosisz Boga i poddasz się pod Ewangelię, pod to słowo prawdy, pod Jezusa Chrystusa, to zostanie ci to wybaczone, ponieważ Jezus Chrystus pokonał grzech, pokonał śmierć. Jeżeli jesteś teraz oddany, oddana Jezusowi Chrystusowi, to ty żyjesz dla Jezusa Chrystusa. I Chrystus umarł za ten twój grzech, nie tylko rozwodu, ale i każdy, który wyznałeś, czy też wyznałaś. Jesteś nowym stworzeniem, więc nie ma prawa nikt odmawiać ci udziału właśnie w tym sakramencie. Oczywiście wielu powie, że nauka Kościoła jest inna. I ja mówię, nie mówię jak nauka danego Kościoła, czy to rzymskokatolickiego, grekokatolickiego, czy innego kościoła protestanckiego podchodzi. Ja mówię to, co mówi Pismo Święte. I oczywiście może się zdarzyć, że przyjdziesz do kościoła i jakiś duszpasterz odmówi ci tego. Ale jeżeli ty rzeczywiście pojednałeś się, pojednałaś się z Bogiem, przeprosiłaś i uwierzyłaś, uwierzyłeś Ewangelii, to niestety nic ci nie pozostaje, jak poszukać normalnego kościoła, który będzie stosował zasady Pisma Świętego i wierzył Słowu Bożemu, a nie własnym wymyślonym naukom. Więc tyle w temacie, kochani. Możecie przystępować do wieczerzy, Eucharystii, do komunii, jeżeli jesteście osobami wierzącymi, pojednaliście się z Bogiem. Jeżeli nie pojednaliście się, jesteście niewierzącymi, to tak naprawdę obojętne, co zrobicie, tak przecież idziecie na potępienie. Tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie, błogosławię i życzę dobrej nocy.